Konkurencja linii lotniczych na rynku przewozów bardzo mocno wpłynęła na ceny biletów lotniczych. Tak naprawdę dzisiaj nie ma problemu, żeby zwiedzić dowolne miasto Europy, jeżeli oczywiście łączy nas linia lotnicza z Polski, z tym miastem, w cenie 200-300 zł za bilet w obie strony. Rekordowe ceny dochodzą nawet do 15, 20, 30 zł na przykład za bilety kupione na kilka miesięcy wcześniej. Nie ma żadnego problemu, żeby dzisiaj zdecydować o tym, że jutro odwiedzamy na przykład Kopenhagę bądź Barcelonę. Jest to w naszym zasięgu coraz bardziej. Oczywiście musimy pamiętać o tym, w jaki sposób się spakować, a jeżeli mówimy o tanich liniach lotniczych, czy chcemy zabierać ze sobą bagaż dodatkowy, czy tylko i wyłącznie podręczny. Dlatego, że bilet jest tani do momentu, kiedy nie chcemy przewozić bagażu dodatkowego. Cena biletu może wynosić 150 zł w jedną stronę, a cena bagażu może wynosić 150 euro na przykład w dwie strony. Tak naprawdę tanie linie lotnicze zagwarantowały nam to, że kupowanie biletów z reguły na dzień czy na 2 dni przed wylotem także nam się zaczyna opłacać. Jeżeli jesteśmy w stanie zaakceptować cenę około 300 zł za lot w jedną stronę, czyli 600 zł sumarycznie, to tak naprawdę możemy kupić bilet nawet w ciągu tygodnia poprzedzającego nasz wylot. Jeżeli chcemy bilet troszeczkę szybciej kupić, wtedy on jest tańszy, ale musimy kupować go z reguły z wyprzedzeniem 3-4 miesięcznym, czasami nawet półrocznym. Wtedy możemy dostać naprawdę prawdziwe perełki w cenie kilkunastu złotych. Nie opłaca się kupowanie biletów na 3 tygodnie, 4 tygodnie, na miesiąc przed wylotem, gdyż czasami w tym momencie ceny są najwyższe.
Przede wszystkim należy sprawdzić, czy biuro podróży, z którym wybieramy się na wakacje, jest wpisane do Centralnej Ewidencji Organizatorów i Pośredników Turystycznych. Jeżeli biuro podróży jest w tej ewidencji, to oznacza, że ma gwarancję bankową bądź też ubezpieczeniową, czyli jest zabezpieczone na wypadek upadłości. W przypadku upadłości takiego biura podróży środki z gwarancji ubezpieczeniowej bądź też bankowej trafiają do marszałka województwa, który organizuje powrót uczestników wycieczki do miejsca jej rozpoczęcia. Warto przede wszystkim dokładnie zapoznać się z warunkami umowy, którą podpisujemy. Warto sprawdzić, jakie warunki wycieczki oferuje nam biuro podróży. Warto sprawdzić, czy przedsiębiorca dokładnie określa na przykład rozpoczęcie wycieczki, zakończenie, dokładnie określa warunki, w jakich będziemy przebywać w czasie urlopu, określa na przykład zakres posiłków, dodatkowe atrakcje, które nas czekają na miejscu i tak dalej. Jeżeli umowa dokładnie, precyzyjnie określa zakres usług turystycznych, wtedy w razie jakiejś nieprawidłowości, w razie nienależytego wykonania tej umowy, łatwiej będzie nam złożyć reklamację. Reklamację składamy w ciągu 30 dni od zakończenia imprezy turystycznej. Składamy ją zawsze do biura podróży, w którym wykupiliśmy wycieczkę. W przypadku upadłości biura podróży zostają uruchomione środki z gwarancji bankowej bądź też ubezpieczeniowej, którymi dysponuje marszałek województwa właściwy ze względu na siedzibę biura podróży. Wtedy między innymi marszałek województwa zajmuje się organizowaniem powrotu uczestników wycieczki do miejsca jej rozpoczęcia.